To z pewnością była kłótnia o jakiś dropiask. <laughs> Możliwe, Nie wiem. <laughs> Ani ja. <laughs> Wracajmy na ranczo. Jak to Byliście parą? Był moim pierwszym chłopakiem we Włoszech. Znacie się? To mój siostrzeniec. Co? Dawno nie odwiedzałem wuja jeszcze w Meksyku. Świat nie może być aż tak mały. Poznaliście się? No, tio. Porozmawiajmy na zewnątrz. Fiorella musi się przebrać. Nie powinieneś jej oglądać. Bardziej niepokoi mnie fakt, że mój siostrzeniec był związany z moją przyszłą żoną. Spokojnie. Fiorella kocha ciebie i tylko ciebie. Wejdźmy, wszystko ci wyjaśnię. A to ciąmbaras? Tak. Kolejny. Ojej Fiorella i Kogo wybierzesz? Siostrzeńca czy wuja? Gdybyś mogła wybierać. Wszystko jest moją winą, Santi. Ja zrobiłam bardzo źle, że nie poszukałam to moja wina. No, Julieta, Źle, że Cię odnalazłam. Przepraszam, chyba wprowadziłam się w błąd. Nie, pisałem listy, bo chciałem. Nikt mnie do tego nie zmuszał. Odpisałam ci. Wiedziałeś, że nie chciałam wracać do naszego dawnego związku. Bo jesteś serio. to coś poważnego. Chcesz do końca życia związać się z alkoholikiem? On nie jest alkoholikiem. Sergio wczoraj się nie popisał, choć go nie usprawiedliwiał. Na jego miejscu czułabym się podobnie. Nie planowałem tego pocałunku. Kiedy cię zobaczyłem, wróciła cała przeszłość. Przypomniałem sobie, jaka jesteś piękna. Todo el amor que, que un día sentí por ti. Santiro, por favor. Júrame. Proszę Júrame, Julieta. Powiedz, que a ti Que no, te no, no, no sentiste algo cuando nos volvimos a ver. Reconozco que verte. Tengo muchos recuerdos. Pero ahora yo estoy Ale con. Sergio Y estoy muy feliz a su lado. Dobrze no, mi z nim. Nie wierzę. Nie mam powodu, żeby kłamać. Chcę tylko odnaleźć córkę. I na tym się skupiam. Dobrze. Przepraszam za pocałunek. Obiecuję. Znajdziemy ją. Oby Bóg tak chciał. Nie do wiary. Spokojnie, jeszcze nie skończyłem. Nie rozumiem przeznaczenia. Akurat mój pierwszy chłopak okazał się siostrzeńcem Nie Niedobrze. Mógłby być nawet jego wnukiem. Nic nie wiedziałaś? Tak dawno byłam z Gianluca, a Wittoria poznałam dopiero co... I od razu powiedziałaś, tak? To długa historia. Nie miałam pojęcia, że noszą różne nazwiska. Boże, to zły znak. Nie przyszłoby mi do głowy, że może ich coś łączyć. Niedobrze. To nie przypadek, tylko tragedia. Kiedy byliśmy razem, ona cię jeszcze nie znała. Opowiedz mi o was ze szczegółami. Po co? Nic nas nie łączy, przysięgam. Kobieta nigdy nie zapomina swojej pierwszej miłości. Teraz może wybrać ciebie. Pewnie poruszyło cię to spotkanie. Bardzo. I zaskoczyło. Zaczynasz wątpić w sens Twojego ślubu? Gianluca jest przystojny A, bez porównania z wujem. Co ty mówisz? Po ślubie Wittoria. Gianluca niczego tu nie zmieni. Jesteś pewna? Wujku, widzisz coś, czego nie ma. Ale to oczywiste. Fiorella wybierze ciebie, bo jesteś młody A tak długo o nią walczyłem Łączy was miłość, pobierzecie się Dlaczego nagle poczułeś się zagrożony? Nie masz o tym pojęcia Przegrałem z twoją młodością Nie zniweczę twoich planów Fiorella też nie zmieni zdania nie martw się. Co za tragedia. Często tu spacerujesz. Lekarz zalecił dwie wycieczki dziennie. Pozwolił, żebyś chodziła sama? Czasem towarzyszy mi siostra, a jeśli nie ona, to Simona. Tylko kobiety, żadnych mężczyzn. Benito. Benito. Ty też spotykasz się z szoferem? Nie, nie, nie. z tych rzeczy. Masz zakochany wzrok. Jeśli nie szofer, to kto? Nikt. Czekasz na kogoś? Na fiorelę. miała do mnie dołączyć. Chyba zapomniała. Nie zabieram ci więcej czasu. I jeszcze rada. Nie oddalaj się za bardzo. Szczególnie sam. Gdybyś zasłabła, kto sprowadziłby pomóc? Rozumiesz? Uważaj na siebie. Ile razy powtarzamy? Nie możecie się spotykać z panienką Roxaną, a ty znowu tu przyłapisz. Nie zdążyłem się z nikim pożegnać. Wynoś się albo bez dałka. Mało panience kłopotu? Zamknij się, albo wyrwę ci te twoje kudły. Daję wam dwie minuty. Mniej więcej. Nie chcę, żebyś odchodził. No te nie martw się. Te prometo, que nos vamos a ver Będzie okazja się spotkać. A manera. Hmm? Eloisa manera. No na to nie pozwoli. Yo voy a hacer lo que sea. Znajdziemy sposób. Pero no voy a que nos así. Nikt nas nie rozdzieli. Joaquino. Mam ochotę no, no. zabić Joaquina. Culpies, por favor. Nie chciała cię wydać. Nie No quería nie Sea, Jeszcze będziemy si no razem. Hmm? Obiecaj mi, że się spotkamy. Daję słowo. I sabes? No los Nauczę los się los existen, dobrych manier. Veamos, no me Sama zobaczę. Dwie minuty minęły. Na co czekasz? Spadaj stąd. Posłuchaj, nie masz prawa mi rozkazywać. Proszę powiedzieć to pani Eloisie. Co tu się dzieje? Eloisa zwolniła Benito. Co? Dlaczego? Byliśmy parą. Ty i Benito. Co za nowoczesna dziewczyna? Pedro. Porozmawiaj z Eloisą. poprosią, ją, żeby przyjęła go do pracy. Ciebie posłucha, pomóż mi. Dziękuję, że mi nie wydałaś. Gdyby nie ty, Diana byłaby zagrożona. I przepraszam. Za co? Zablokowałem się, kiedy wspomniałaś o kuzynie mojej mamy. Wyparcie wspomnień to nasz mechanizm obronny. Dlaczego przed nimi uciekam? Sam musisz pokonać ten most. Ja jedynie wskażę ci drogę. Daj mi jakąś podpowiedź. Co mnie blokuje? Nie mogę ingerować w pewne procesy. Tak czy inaczej, to dla Ciebie bardzo ważne wspomnienia. Nie odpuszczaj. Jana mnie zabija. Jestem spóźniony. Przepraszam i dziękuję. To jakaś epidemia ze służbą w roli głównej. Ty i Fiorella. Gael i jej siostra. A teraz Roxana i szofer. Rozumiem cię, ale Benito to, to świetny pracownik. Nie musiałaś go zwalniać. Ja się cieszę, że nie trafił do aresztu. I tak była łagodna. Teraz powinnam zwolnić Fiorelkę. Nie wiem, dlaczego się waha. Jeśli to zrobisz, nie ożeni się z Aitana. Proste. Chodzi o zdrowie dziany. Dziewczyna potrzebuje spokoju i czystego powietrza. Babciu. Daj już spokój. Przywróć Benita do pracy. Porozmawiam z Roxaną, no i... Nie, yeah ty... nie wtrącaj się. To nie twoja sprawa. Szkoda twojego czasu. Nie zmienię zdania. Benito więcej tu nie powróci. Lepiej zajmij się swoim no, no, tue to, tue! ślubem. Wczoraj dobrze bawiłeś się z Widzisz? Babcia zawsze ma rację. Pasujecie do siebie. Przykro mi, że nie zmieniłaś zdania co do Benita. Ty znowu swoje. Co mnie obchodzi, Benito? I co? Nie mogłem nic zrobić. Przykro mi. A to mówię przecież. Julieta całowała się z tym Błochem. Powinnam zawiadomić Pedro. Za chwilę wychodzisz za mąż. Nie plotkuj o swojej przyszłej rodzinie. Papa, yo creo que por lo Myślę, że mój przyszły, przyszły teść powinien, powinien wiedzieć. Jeszcze będzie okazja, żeby mardy. wykorzystać taką wiadomość. Myślisz, że będę Jadowca mogła w szantażować w Cres, Julietę? Nie lubię tego słowa. To, że... Miałem na myśli w w negocjacje. W to, na razie nic nikomu nie powiem. Lepiej dowiedz się czegoś o ojcu tej Włosi. W firmie nie ma nikogo o tym nazwisku. Żadnego Bianki. Tym bardziej musisz dążyć temat. Niepokoi mnie, jak Pedro i Fiorella na siebie patrzą. Trzeba się jej pozbyć. Zadzwonię później. Co ci jest? Muszę się komuś zwierzyć. Co się stało? Nie wiem, co we mnie wczoraj wstąpiło. Za dużo wypiję. Zrobię wszystko, tylko mi wybacz. Nie przejmuj się. Przesadziłeś z alkoholem. Nie jesteś nam niezła? Nada. Es Entiendo Rozumiem Twoją zawartość. Porque są Nie, claro Ale dawna miłość zawsze budzi podejrzenia. Ja na Twoim miejscu czułabym się podobnie. Możesz mi zaufać. Z Santino łączy mnie tylko jedno: córka.

I obiecuję, że nie, nie będę więcej zazdrosny o Santini Rozmówię się z tą całą Eloisą. Daj spokój, mamo. Benito na pewno coś zmalował, tylko nie chcę się przyznać. Prawda? Nie. Zwolniła mnie i tyle. Wierzę naszemu synowi. Ta kobieta była zazdrosna. Właśnie. O to, że tak dobrze prowadzisz samochód? Mira. Chłopak ma dobre serce i czyste sumienie. Tak. Widzisz? Synku najdroższy, kiedy powiesz nam prawdę? Zakochałem się w Roxanie. Dowiedziała się o tym donia Eloisa i mnie zwolniła. Wiedziałem. Znam go na wymiarze. Synku. Szkoda, że zwolnili cię z takiego powodu. Nie chcę, żebyś cierpiał. Wcale nie cierpię. Zamierzam o nią walczyć. Nawet gdybym miał przeciwko sobie całą rodzinę. Nie rozdzielą nas. Jeszcze będziemy raz. Biegnij. Nie stój tak. To Twój telefon. Proszę go nie ruszać. To aparat syna. Nie zabij się. Wiesz, ile jest wart? Jeszcze go nie spłaciłam, zostały trzy lata. A mnie nigdy nie było stać na samochód. Co ma do tego samochód? Nie płacz. Dorośnij wreszcie. Mamy dobry gust, to u nas rodzinny. Nie rozumiem. Mówię o Fiorelli. Była najpiękniejsza w Maratei. Proszę cię. Przestań już. Nie macie poczucia humoru. Trzeba podejść do życia pozytywnie. Wyjaśniliśmy sobie sytuację. Raczej tak. Nie widzieliśmy się od lat. A wy pobieracie się i jesteście szczęśliwi. To racja. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem pod słońcem. Tylko nie próbuj mówić po włosku. Klient do pana. Zaraz wracam. Dziękuję, że. Nie możesz wyjść za mojego uja. Wykluczone. Opracowanie wersji polskiej Karolina Władyka. Czytał Radosław Popłonikowski.